Witam serdecznie na moim kanale. Na samym początku chciałam podziękować za Waszą obecność. Jest mi niezmiernie miło. Dziękuję za pytania, które dotyczą spraw materialnych i finansowych. Będę na nie odpowiadała. Kolejne pytania można umieszczać w zakładce Społeczność. Również zachęcam do mojego drugiego kanału Klara Tarot Miłość. W zakładce Społeczność możesz napisać, co oznacza w Twojej ocenie miłość. A to spowoduje Wasze uzdrowienie duchowe. Zachęcam do subskrybowania moich trzech kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Zachęcam do naciśnięcia pod filmami palec w górę albo w dół. Dziękuję za komentarze. Wszystkie czytam. Zachęcam do pisania konstruktywnej krytyki. Jeszcze raz bardzo dziękuję. Przejdę do czytania. Pytanie jest, czy dostanę podwyżkę. Karty przełożyłam i wylosuję trzy karty. Sedno, Król Buław. Co wychodzi naprzeciw? As Pentakli. Wynik, odpowiedź, rada. Rycerz Buław. Sedno, Król Buław. Król Buław zwiastuje sukces, nowe zadania, zlecenia. Również powrócą nam siły po chorobie. Król Buław przedstawia osobę, która prowadzi swoje interesy twardą ręką. Dba o konkret i materię. Natomiast sprawy duchowe mogą być dla tej osoby obce. Król Buław jest trudnym życiowym partnerem, ponieważ tylko on ma rację. Jego racja jest jedyna i właściwa. Tylko silna kobieta jest w stanie jego okiełznać. Tylko do kobiety lamparcicy czuje respekt i z nią się liczy. W przyszłości będziemy mieć wysoką pozycję społeczną. Poprawi się nam sytuacja finansowa. Będziemy świadczyć dobre rady zawodowe. Będziemy świadczyć dobre usługi. Coś może zacząć się w okresie letnim. Co wychodzi naprzeciw? As monet. To jest chciwość, skąpstwo. To też jest przeciągnięcie pewnych spraw.
Wynik, odpowiedź, rada, rycerz buław. Pytanie jest, czy dostanę podwyżkę? To odpowiadam, że tak. W najbliższym czasie dostaniesz podwyżkę, zlecenie, wyróżnienie, nową pracę. Pomocna będzie młoda osoba, młody mężczyzna. I tego Wam życzę. Dziękuję i życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.